Jurek Owsiak zarządził, że jego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zaangażuje się w dodatkową pomoc szpitalom podczas walki z koronawirusem. Sprzęt kupiony przez fundację trafi niedługo do szpitali. Choć jest w kraju postacią budzącą kontrowersje, to nie można odmówić mu, że dostarczył wiele sprzętu medycznego służącego do dziś w polskich szpitalach. Dlatego wiele osób zastanawiało się, czy pomoże także w trakcie epidemii koronawirusa. Jurek Owsiak pomaga szpitalom w trakcie epidemii. Jak się okazało, na funduszu interwencyjnym udało się zgromadzić kwotę ponad 6 milionów złotych. Nadeszła więc pora, aby pieniądze przeznaczyć na sprzęt, tak potrzebny obecnie w polskich szpitalach. Jurek Owsiak poinformował, że podjął już w tej sprawie konkretne kroki. Pierwszych 50 nowoczesnych łóżek do intensywnej terapii dosłownie za kilkadziesiąt godzin ruszy do szpitali jednoimiennych. Za moment kolejna partia 100 łóżek, które właśnie są w Polsce, składane i oklejane serduszkami WOŚP, także pomknie do wytypowanych przez fundację i szpitali, napisał na lider WOŚP. To jednak nie wszystko. Oprócz tego fundacja zorganizowała 37 respiratorów. Jak sam Jurek Owsiak przyznał, będąc organizacją pozarządową, zdobycie respiratorów graniczy z cudem i sama możliwość nabycia ich wymagała ogromu pracy. Ponadto udało się sfinansować 27 ultrasonografów z możliwością badania klatki piersiowej. Pieniądze przeznaczył także na środki ochrony indywidualnej. Kwotę zebrano dzięki zbiórce. Dzisiaj skupiamy się mocno nad organizacją logistyki przywozu naszego pierwszego zamówienia na 50 tysięcy pakietów indywidualnej ochrony biologicznej oraz 50 tysięcy masek ochronnych. Ale także finalizujemy osobny kontrakt na maseczki chirurgiczne, 500 tysięcy sztuk. Każda godzina jest dynamiczna. Jutro także pracujemy, pisał szef na U. 2. Pieniądze na fundusz interwencyjny udało się zdobyć M.
Inne dzięki hojności internautów. Zadziałała oczywiście renoma WOŚP, którą Jurek Owsiak wypracował przez lata wolontariatu. O godzinie 10:03 kwietnia, gdy szef fundacji publikował post, zebrana przez internautów suma wynosiła 6 367 790 zł. Źródło. Zobacz także: za długie rozmowy przez telefon zablokują numer. Za długie rozmowy przez telefon zablokują numer. Sieć nie zważa nawet na pakiet bez limitu. Więcej eksperci twierdzą, że stan pandemii może się. Pandemia koronawirusa paraliżuje cały świat, również Polskę. Eksperci przewidują, że stan zagrożenia może potrwać nawet więcej. Imperium Rydzyka otrzymało potężne pieniądze od. Tadeusz Rydzyk dostał ogromne pieniądze od polskiego rządu. Miliardy złotych z publicznej kasy zostały przeznaczone na. Więcej schudnie 15 kg dzięki darmowej próbce plastrów Z. Więcej drastyczny wzrost zgonów w Polsce. Ministerstwo przekazało ponure dane dotyczące wzrostu zgonów. Dziś Polska pobiła przykry rekord. Więcej naukowcy ustalili, co lubi koronawirus. Choroba wywoływana przez koronawirusa wciąż zostaje przedmiotem badań naukowców na całym świecie. Niedawno specjaliści. Więcej zmusiła pięciolatkę do wypicia płynu dezynfekcyjnego. Dziewczynka została zmuszona do wypicia płynu dezynfekcyjnego. Efekt dla pięciolatki był tragiczny. Nikt nie może uwierzyć, jak. Więcej M jak miłość miało wyglądać kompletnie inaczej. M jak miłość od prawie dwóch dekad króluje na polskim rynku seriali. Jednak kultowa już produkcja TVP mogła Więcej dostarczone przez Plista czytaj także minister zdrowia podał druzgocące dane. To wtedy nastąpi szczytowy moment epidemii w Polsce. Czym różni się reklama natywna od display? Sponsorowana reklama natywna, czym jest i jak wykorzystać jej potencjał? Sponsorowana Szumowski wyznał druzgoczącą prawdę o ozdrowieńcach. Jest inaczej niż wszyscy myśleli.